Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Program W Temacie Państwa i moim gościem jest dzisiaj Aneta Bus. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Koordynator Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nie może być inaczej, jak każdego roku. Na początku każdego roku w styczniu rozmawiamy o kolejnym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przed nami 33. finał i orkiestra gra dla onkologii, hematologii dziecięcej.
Dokładnie. Dziecięcej, zgadza się.
To już 33 lata. Od ilu lat gra orkiestra w Miejskim Domu Kultury?
Dokładnie. Jeśli dobrze pamiętam, to będzie w tym roku bodajże 30 rok, kiedy my gramy jako placówka, jako to, że mamy sztab w Miejskim Domu Kultury.
30 lat.
Tak.
30 lat temu, jak ja byłem młody.
Ja też.
Ha, no właśnie, ale to jest, mimo że jest drzysto, mokro, pochmurno, pada śnieg albo nie pada, jest mróz albo mrozu nie ma, to ten dzień naprawdę kipi radością, nie?
Dokładnie, bo zawsze mamy wspaniałych, najwspanialszych wolontariuszy. W tym roku mamy ich 180.
A było więcej, zaraz wejdę ci w słowo, 220 chyba?
Wspomnę, było, zgadza się, były lata, że żeśmy się starali o 220, potem było 250, bo było takie zapotrzebowanie.
A dlaczego teraz stopniało?
Ponieważ to fundacja w momencie, kiedy mamy niewykorzystane ankiety, oni nam pomniejszają, tak.
Mhm. Aha. Czyli ucinają. Czyli rozumiem, wejdę ci w zdanie, bo chcę, żeby to dobrze wybrzmiało.
Natomiast
Jeżeli składacie zapotrzebowanie na 220 wolontariuszy, a było 180, 190, to to jest ucięte.
tak, i mieliśmy tak przez kilka lat. Tak. I oni się dopasowali do tego. W tym roku mamy 180 wolontariuszy i ja przypomnę tylko, że już od 12 listopada ci wolontariusze mogli się rejestrować w naszej bazie szefa po to, żeby w dniu wielkiego finału móc zbierać pieniążki.
Dzisiaj jest trzeci dzień stycznia.
Dokładnie.
Baza już jest zamknięta?
Jeszcze chwilkę, bo do 8 stycznia, czyli jeszcze dla śpiochów, którzy jeszcze by chcieli bardzo.
Jeszcze chwileczkę, jeszcze minutka.
Tak, jeśli chcą jeszcze zbierać, mogą się do 8 stycznia rejestrować, po 8 stycznia do godziny 24. I to jeszcze możemy przyjąć.
Powiedz mi, czy przeciętna wieku tych, którzy się rejestrują, to jest zawsze ta sama? To są ludzie młodzi? Czy się zdarza tak, że przychodzi ojciec z synem już?
Nie.
Albo...
Powiem więcej, ojciec z synem, mamy maluchów, mamy 4- i 5-latki na tej wielkiej orkiestrze. Są również seniorzy, starsi ludzie, młodzież. To nie ma tak, że zamykamy się w konkretnym przedziale wiekowym i tak ma być. Rodzice z maluszkami, z niemowlakami na rękach przychodzą, sami są wolontariuszami i jakby uczą te maluchy już od najmłodszych lat, że ta idea jest ważna i potrzebna dla nas wszystkich.
Tak sobie pomyślałem, żeby ta rozmowa była inna od poprzednich, to w tej rozmowie nie będziemy dokładnie zdradzać programu, co będzie 26, tak, stycznia w Miejskim Domu Kultury.
6 stycznia, tak.
Niech to będzie słodką tajemnicą organizatorów, żeby zachęcić tych wszystkich, którym się nie będzie chciało ruszyć z kanapy i przyjść.
Ja mogę tylko rąbek tajemnicy, naprawdę mały, że już potwierdzili swój udział w 30.
Dobra, ale mały, naprawdę.
finale strażacy OSP Bogwidzowy, Stobiecko Miejskie, Szpital Powiatowy Radomsko, Komenda Powiatowa Policji, Państwowa Straż Pożarna w Radomsku. Jeszcze mam kilka osób, z którymi rozmawiałam, czekam dosłownie, to jest kwestia dnia, dwóch.
A będzie jakaś taka gwiazda wow?
Będziemy się starać.
Mhm.
Będziemy się starać. Na pewno będą lasery, jak co roku, ponieważ no, nie możemy strzelać, tak, ze względu na zwierzątka, więc światełko do nieba będzie w postaci laserów.
Ale całkowity zakaz używania fajerwerków Sylwestra jeszcze leży w zamrażarce od 3 lat. Ale nie będę teraz o tym mówił.
Dokładnie, ale my nie strzelamy. My nie strzelamy, my robimy tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, ale światełko do nieba oczywiście o godzinie 20 będzie.
Chwała wam za to.
Zapraszam wszystkich do Domu Kultury w dniu finału i oczywiście później o 20 na światełko.
Mhm. Dobrze, ja wiem, że to nie tak, że to z pamięci teraz będziesz mówiła, bo ja cię poprosiłem, a ty spełniłaś moją prośbę.
Jeszcze chciałam tylko dołożyć jedną rzecz, że mogę powiedzieć, że w tym roku będziemy mieć również bieg Policz się z cukrzycą.
Tak? Mhm.
Chcę przypomnieć, że w ubiegłym roku biegaliśmy po wieżowcu, natomiast w tym roku, w przyszłym roku będziemy biegać po gliniankach.
Wiem, byłem po gliniankach.
Dokładnie, tam będziemy organizować
Jaki to będzie dystans?
około 2-3 kilometrów.
2-3 kilometrów.
Tak, więc wszystkich chętnych, którzy chcą wziąć udział, oczywiście bardzo serdecznie zapraszam.
Aha. No bo żeby zaczęli teraz trenować, jeżeli chcą wziąć udział w tym biegu. Powtórzę to pytanie, bo oczywiście poprosiłem cię, ty spełniłaś moją prośbę. Chodzi o pieniądze. Jak to z roku na rok wyglądało? Bo ty wiem, że tam nawet sięgnęłaś bardzo daleko wstecz.
Tak, sięgnęłam od 29 finału.
Mhm.
To jest ten czas, od kiedy ja jakby zostałam koordynatorem Wielkiej Orkiestry. Jeśli Państwo oczywiście pozwolicie, przeczytam Wam te statystyki.
Pozwolimy.
Więc tak, w 29 finale zebraliśmy ponad 103 tysiące.
Mhm.
Ten 30 finał jednak był najsłabszy, bo to była pandemia.
Mhm.
I wtedy tutaj zebraliśmy 98 tysięcy.
W 31. finale zebraliśmy 126 tysięcy i 130 zł. W 32. finale, tak, to już było 171 tysięcy 619 zł i 84 grosze.
W tym roku. A w 33?
A ja nie wiem. Natomiast chcę jeszcze powiedzieć, że warto tutaj wspomnieć o kwocie, która została zebrana do Eskarbon. I w tym roku w Eskarbonach zebraliśmy ponad 12 tysięcy. I te eskarbony, proszę Państwa, są dla wszystkich tych, którzy z jakiegoś powodu nie mogą wyjść, wrzucić pieniążków do puszek. Te eskarbony już działają. I proszę sobie wejść na nasz sztab, przypomnę, jest to hashtag 5974, tam jest zakładka eskarbonka i tam możecie Państwo przelewać dowolne kwoty.
Ja może tak to nieładnie zabrzmi, ale będę chciał się wprosić tuż przed finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jeszcze na kolejną rozmowę z Tobą, bo wtedy jeszcze może będzie więcej szczegółów przekażemy.
Zapraszam bardzo serdecznie.
Natomiast tu przede mną to jest aktualna puszka i plakat, tak?
Dokładnie tak. W tym roku to dla wszystkich zainteresowanych. Puszki są w bardziej błękitnym kolorze.
Kolor nadziei, dobrze myślę?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Przypomnę, że ta puszka tylko działa w dniu finału. 23 stycznia będziemy mieć spotkanie z wolontariuszami. Wtedy też nasi wolontariusze będą odbierać swoje identyfikatory wyrobione przez Fundację Jurka Owsiaka. Natomiast puszka będzie wydawana w dniu finału dokładnie od godziny 9 rano.
26. Czyli ja przyrzekam, że jeszcze raz się spotkam, żeby Państwu dokładnie przekazać jeszcze kolejne informacje, jeżeli chodzi o puszkę, bo z tego co słyszałem, to jest prawie pancerna puszka, wodoodporna, wodoodporna na mróz, nie wiem jeszcze, ale dość porządna.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I one mają jeszcze dodatkowe banderole, zabezpieczenia. Także no tak naprawdę to ciężko coś tam kombinować, bo poza tym nawet jeśli to ślady po takiej, jeśli ktoś chce coś złego zrobić, wyjąć pieniądze, to niestety ślady w tej puszce zostają.
Tylko żeby komuś nie przyszło do głowy, żeby tą puszkę coś tam kombinować. Sobie wyjąć po prostu. Albo jeżeli ktoś ma zamiar faktycznie te pieniądze wyjąć, to w ogóle niech się nie angażuje, niech nie będzie wolontariuszem, niech nie bierze puszki, niech nie udaje, że chce pomagać chorym po prostu na raka, bo w tym roku zbieramy na onkologię i hematologię dziecięcą, to tym bardziej.
Tak byłoby najlepiej. Tak. Dokładnie. Dla wszystkich maluchów, dzieciaków, młodzieży, która, no wiemy, jak dzisiaj wszyscy chorujemy, jaka to jest podstępna choroba, więc w tym roku zbieramy dla tych dzieciaków. Chcę jeszcze powiedzieć, że tam obok stoi ta malutka.
Czyli co? Tak, właśnie ta malutka taka,
To jest nasza puszeczka, którą otrzymują wszyscy nasi sponsorzy, osoby, które nas wspierają.
na pamiątkę.
Tak, i to jest taka Od Jurka Owsiaka. Także ja nie ukrywam, że w Domu Kultury mamy już bardzo dużo tych małych puszeczek, bo zawsze z jedną zostawiamy sobie na pamiątkę.
Czyli co, na progu tego nowego 2005 roku wszystkim, drodzy Państwo, wszystkim bez wyjątku życzymy czego? Zdrowia, bo to zdrowie nie kupimy za żadne pieniądze. Dziękuję Ci bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję również.
Umawiamy się na kolejną rozmowę już w Miejskim Domu Kultury, w Radomsku, czyli w sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak, ja przypomnę, że to jest numer sztabu hashtag 5974.
I teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.